Witajcie kochani. Dzisiaj wróżba wyboru, czytanie na temat finansów, spraw zawodowych. Trzy opcje. Będzie teraz jak gdyby od tej strony. 1, 2, 3, tak? Proszę sobie wybrać pudełeczko czy kamień, który przyciąga, więc tutaj zaczynam od malachitu, tak? Z tej strony 1, 2, 3, tak? Dobrze, i będziemy losować jeszcze porady. I teraz tak, ja już mam w tym momencie potasowane karty i które wypadły do Was w pytaniu o finanse i co istotne zawodowo. I mam trzy kupeczki. I zaczynamy tutaj od jedynki, tak? Czyli będziemy teraz robić jedynkę. To sobie odłożę tutaj. Dobrze. Główna energia. Główna energia, słuchajcie, wybory. Wybory, decyzje w finansach zawodowe. Będą jakieś nowe możliwości otwierały się przed Wami. Coś, co mogło nie być do tej pory spójne z Wami, czy nie to, co znacie, tak? Zawodowo, finansowo. Macie się nie bać, nie popadać tutaj w żadne lęki, strachy, dlatego że powinniście sobie doskonale poradzić. Być może musicie się tutaj jak gdyby skonsultować też przed pewnymi decyzjami finansowymi lub zawodowymi z mężem, żoną, partnerem, partnerką lub kimś istotnym. Jeżeli ktoś z Was chciał wspólnie wziąć jakiś kredyt, pożyczkę, to słuchajcie, nie wiem, czy to jest do końca dobry pomysł na tą chwilę, tak? Możecie się zorientować, możecie się poinformować, wprowadzić jakąś taką tutaj machinę informacyjną w ruch, ale nie wiem do końca, czy dobrze byłoby to brać na ten czas. Jeżeli ktoś myśli o jakiejś na przykład też wyprowadzce za pieniędzmi, chce podjąć taką decyzję, to śmiało i też ruszać do przodu, opuścić swoją strefę komfortu, tak? Więc tutaj jak gdyby jest pokazane śmiało idź, ryzykuj, nie asekuruj się, po prostu idź w pewną sytuację, idź w pewną drogę, zacznij coś innego. Dobrze. Chciałabym jeszcze tutaj Też powiedzieć o tym, słuchajcie, tu są, mam też pewne takie energie u niektórych trochę oszustwa, trochę takiego skąpstwa, nie wiem, być może ktoś po prostu nie mówi Wam wszystkiego na temat finansów, być może ktoś nie wypłaca Wam tyle pieniędzy, ile trzeba, być może też Wy sami w tej chwili boicie się o swoją płynność finansową, tak? Więc tu też będzie jak gdyby jest energia tych decyzji i tutaj jak gdyby musicie się też zastanowić, tak? Czy też warto być w danym miejscu też, czy z danymi ludźmi, z którymi ta współpraca troszeczkę, słuchajcie, jest nie do końca jasna i nie pójść swoją drogą, tak? Trochę inną ścieżką. Zobaczmy jeszcze, co podpowiedzą wyrocznie. Ja wezmę na pewno z dwie karty, zobaczymy, czy starczy. Dobrze, siła, moc, energia, fajnie, to Wam się przyda, dlatego mówię, pozbywajcie się lęków. Słuchajcie, otwiera się, ja to się też pytam finanse, ale to Wam powiem przy okazji, bo może się to Wam wiązać z finansami, mogą się też zawodowo, być może tutaj dla co niektórych jakiś <laughs> romans w pracy, to jest raz. Po drugie, być może ktoś razem ze swoim partnerem, partnerką, tak, życiową, założy jakiś biznes lub wpadnie na jakiś pomysł, by zarabiać jakieś pieniądze lub razem tam spinacie budżet i po prostu jakby tutaj też idziecie w tą stronę. Tu mnie jeszcze coś ciekawe, muszę jeszcze trzecią dobrać. Dobrze, tak, masz iść naprzód, masz zostawić właśnie to swoje takie bardzo tylko znane i masz próbować czegoś innego. Być może niektórzy też będą się tutaj przebranżawiać i będą w końcu robić to, co lubią, co kochają, co sprawia im przyjemność, coś być może coś związane z ich pasją, więc tu też jest zachęta do tego, to też przyniesie jakieś pieniądze. Generalnie pierwszy rozkład, nie bójcie się ryzykować, próbujcie, nie bądźcie też tak bardzo, słuchajcie, też skąpi w tym, żeby pokazywać swoje talenty, pokazywać swoje zdolności, umiejętności, coś, czym, co możecie zarabiać pieniądze, jesteście po prostu w czymś dobrzy, pokazujcie to światu, nie asekurujcie się tak bardzo, tak? Więc fajna energia. No, super. Teraz przechodzimy do dwójeczek. Proszę. Energia główna dla dwójeczek. No pięknie, jest. Obfitość, kreatywność, jakieś po prostu cudowne rzeczy, jeżeli chodzi o pieniądze na upiększanie, na siebie, upiększanie swojej przestrzeni. Bardzo dobrze, inwestycja w komfort, inwestycja w urodę, inwestycja w podnoszenie sobie poziomu życia. Być może też tutaj ważna będzie dla kogoś szefowa, która jest osobą hojną, która lubi się dzielić. Być może są to nowe projekty, które przyniosą w jakimś długofalowym rozwoju fajne, fajne po prostu profity dla Was. Więc tutaj jest kwestia też, słuchajcie, żeby po pierwsze myśleć, robić plan, strategię, pilnować dokumentów, zbierać dokumenty, współpracować z urzędami, pisać projekty, dowiadywać się, uczyć się, szkolić się, inwestować w siebie, rozwijać się. Czasami, słuchajcie, wszechświat może tu Was trochę zatrzymać i możecie być zdezorientowani, natomiast te zatrzymania, te przestoje też są po coś, żebyście też rozwijali się być może w innym kierunku trochę, na innym pułapie, zobaczyli też sprawy zupełnie z innej strony, dostrzegli coś, czego nie widzieliście wcześniej. Generalnie macie takie, nie ma tu też takich energii, słuchajcie, żeby Was bardzo jak gdyby obciążyło coś. Może część z Was będzie odchodzić z pewnych miejsc, które nie są już dla Was atrakcyjne pod każdym względem. Dla niejednych finansowym, dla niejednym współpracy, albo dla niejednych rozwoju, więc tutaj też są takie historie. Niektórzy będą mieć jak gdyby takie przymusowe, przepraszam, zawieszenia, jeżeli chodzi o czy instytucje nadrzędne, czy o jakieś dyrektywy, gdzie po prostu doprowadzi to no, do jakiegoś tutaj, tak, odpoczynku, zawieszenia w pewnych finansach, ale ja zobaczę zaraz też jeszcze, co jest dodatkowe. Dobrze, no może niektórzy z Was mogą odczuć tu jakiś dyskomfort finansowy i poczuć się coś jakby się waliło, coś jakby się niszczyło, chaos, zawirowania, ale tutaj też karty mówią śmiało, poczekaj, poczekaj, wszystko jest po coś. I przetrzymaj pewne rzeczy, czasami się skryj, schowaj, siedź cicho, rozważaj myśl, kreuj cały czas i tu śmiało jeszcze Przyglądaj się sytuacji i patrz, co tu by móc robić dalej i w którą stronę, gdzie są jakieś możliwości, bo są i będą potem, tak? Nawet jeżeli ktoś będzie widział, że tu jest jakieś zatrzymanie i jest jakiś lęk i jest obawa, to słuchajcie, czy jest jakieś właśnie przycięcie, zwolnienie, nie wiem, czy zatrzymanie gdzieś w czymś, to nie zamartwiać się tu, dalej budować jakieś inne formy tutaj pracy, rozwoju, zdobycia finansów, bo są nowe kontrakty, są tak, nowe możliwości, gdzieś podpisywanie też umów, więc tutaj też w tą stronę ja bym się do końca nie mogła. No niektórzy tak, niektórzy mogą tutaj się lękać, natomiast dla niektórych otwierają się zupełnie inne nowe możliwości, nie widzicie w ogóle teraz na ten czas, tak? Więc tutaj nie wchodzić tu w jakieś niepotrzebne, niskie wibracje, tak? Bo Wy doskonale wskoczycie potem na odpowiedni tutaj rozruch i poziom, jeżeli chodzi o finanse czy zawodowo, tak? No dobrze, dziękuję dwójką. I proszę, czytamy trójki, takie kropeczki, trójeczki, trójeczki w kropeczki. Ok. No dobrze. Część trójek, energia główna, no będą jakieś nowe możliwości, nowe ścieżki, które prowadzą właśnie Was jakąś nową współpracę i fajnie. Niektórzy będą musieli też jak gdyby przez jakiś czas tutaj może trochę spasować, jeżeli chodzi o strefę finansową i zawodową, bo będą na przykład musieli zająć się dzieckiem lub okaże się tak, niektóre panie, że będą tu w ciąży i po prostu będą miały tutaj jakiś przestój z tym związany. Natomiast ci, co pójdą nowymi możliwościami, przepraszam, nowymi drzwiami gdzieś tam, to dobrze, będą się rozwijać, będą widziani jako fajni fachowcy, dobrzy, będą, mówię, współpracować, ich praca będzie się podobać. Słuchajcie, dla niektórych może być to praca poza miejscem zamieszkania, poza tym też, co... No właśnie, też znowu następny tutaj jest rozkład, który mówi też o tym, że wychodzicie poza to też, co znacie, co jest dla Was takie jak gdyby bezpieczne. Sytuacja jak gdyby też wymusi pewne zachowania, pewną odwagę, tak, żeby po prostu pójść zupełnie coś nowego, współpracować zupełnie z innymi ludźmi, nie przyciążając się przy tym, słuchajcie, nie blokując się wcale. I to jest dobre. Być może, mówię, część będzie musiała gdzieś wyjeżdżać, być może część będzie miała gdzieś takąś pracę delegacyjną, tak? I Być może część, słuchajcie, będzie musiała tutaj jak gdyby też zrezygnować z dotychczasowych, nawet komfortowych warunków, ale na rzecz czegoś nowego, tak? Rozwoju zupełnie w inną stronę. A ja zaraz zobaczę, to nam się odwróciło. No tak, bo są błogosławieństwa, są pewne uleczania sytuacji. Ha. No jest dużo duchowej też, słuchajcie, tutaj energii. I ja Wam powiem, o, trójki. Słuchajcie, dobrze, to jest jeszcze jedna historia w takim razie. Trójki. Wy tu co niektóre z Was, to macie zupełnie iść też inną drogą taką pracy wewnętrznej, pracy duchowej, rozwoju duchowego, docierania do zupełnie innych przestrzeni w Was i w ogóle w innych ludziach. Tu macie otwierać swoją intuicję, budować swoją intuicję, tak? Rozszerzać, Boże, i tu podświadomość otwierać i pracować tutaj na polu duchowym, na polu poznania. Macie też jak gdyby wyrażać siebie w odpowiedni też sposób inny, mówić o tym, co czujecie, uzdrawiać się w pewien sposób. Tu dla niektórych zupełnie, zupełnie też inna ścieżka jest. Mhm. Jeszcze jedną wezmę. Przepraszam, jeszcze może coś, bo to aż mnie ciekawi bardzo. Tak. I macie tutaj obserwować, co z tego wyjdzie, obserwować świat, obserwować siebie, jak się zmieniacie. Macie też decydować o tym w końcu, co jest dla Was dobre, w którą stronę chcecie iść. Być może niektórzy tutaj też jak gdyby wydostają się spod pewnych szablonów, wzorców, ram narzuconych Wam przez innych. Wyzwalacie się z pewnych obciążeń, gdzie byliście do czegoś po prostu przymuszani pod względem finansowym, pod względem zawodowym, tak? Więc tutaj też jest jakby wybory, jest obserwacja zupełnie czegoś innego i rozwój, docieranie do swojej podświadomości. No świetnie. To ciekawa trójka. Mhm. Bardzo. No tutaj też niektórzy rozwiną po prostu swoje też talenty, które być może gdzieś były ukryte, nie było możliwości ich rozwijać, więc teraz jak gdyby będą możliwości, tak? Bardzo twórcze, bardzo takie, wiecie, głębokie, natchnione, więc zachęcam, tak? Tutaj też do takiej aktywności i to też, jeżeli to mamy pod względem finansowym, zawodowym, być może tak przyniesie nie tylko samorealizację, samozadowolenie, ale również odpowiednie finanse, tak? Więc tutaj też coś, co jest wytworem Waszych twórczych dokonań, będzie no, sprzedawane oczywiście, tak? Będzie doceniane przez innych. Super. Słuchajcie, to tak na szybko, jeżeli chodzi o finanse i sprawy zawodowe. Dziękuję Wam bardzo, życzę wszystkim rozwoju, dobrych finansowych projektów, zysków, rozwoju, tak? W tym trochę trudnym czasie pandemicznym. Natomiast proszę tutaj myśleć pozytywnie i myślę, że na wielu polach damy radę i się uda, kochani. Wszystkiego co najlepsze. Pozdrawiam. Pa, pa.